Hejka, w końcu nagrywam dla was dzisiaj coś. A dzisiaj będzie się odcinek tyczył mrówek akurat. Tak dzisiaj trafił się odcinek, że będziemy mrówką. Dzisiaj pokażę wam mróweczki, co dokładnie tu się zmieniło, bo, bo tu ostatnio sprzątałem, ponieważ ogólnie mrówki z tego całego wszystkiego, w ogóle całego segmentu formikariów zrobiły totalny śmietnik. Zaren, yy, Zaren to już totalnie zrobiły śmietnik. W tym gnieździe było po prostu tak brudny piasek był, że no wytrzymać ja nie mogłem aż, nie mogłem na to patrzeć aż jak to wyglądało, ale dzisiaj jeszcze będziemy musieli tutaj zabrać trochę piasku, bo one tutaj widziałem, że podkopywały, podkopywały coś tam i widziałem, że takie podkopy robiły i musimy dzisiaj troszkę wziąć tego piasku stamtąd, bo powiem wam, że tego piasku jest za dużo. Także ja tutaj przedłużam rureczkę. Tutaj dałam już większą. Teraz musimy zabrać trochę z kąta piasku, bo tam już widzę, że się powoli robi śmietnik. A i tam w ogóle nie wywalałem żadnych kamieni, żadnych śmieci. Był czysty piasek, a już jest widać brudny, a tam się zasłonił taki jeden kamyk, bo tam był taki kamyk. Czekajcie, muszę sobie przestawić tylko. Dobrze, teraz będzie. Czekajcie, zaraz wrócę, bo ja muszę to zrobić. No i teraz, teraz to można. Okej, teraz już nawet, nawet gładko wziąłem ten piasek nawet i nie trzeba nic poprawić, ale leciutko możemy tutaj poprawić. Dobra, zabraliśmy trochę piasku stamtąd. Yy. No, no dobra, co się tutaj jednak zmieniło? No ogólnie, yy, no powymieniałem piasek, bo tutaj yy, wyrzuciłem ten piasek, dałem tutaj kamienie pod spód, bo piasek to było coś okropnego, tam było tyle sp- spleśniałych ziaren, że to w głowie się nie mieściło. Ile tam było spleśniałego ziarna. Yy, no ale naprawdę kolonia się super rozwija, jak widzicie. Robiły sobie tutaj takie podkopy pod spodem, w sensie yy, no wygryzały się przez korek i ogólnie te śmieci z korka wyrzucały, no gdzie się da to po prostu. Ogólnie nasypałem tutaj ostatnio piasku, a mrówki i tak wyrzuciły, wyrzuciły ten piasek stąd. Yy, rozszarpały totalnie watę z tego. Znaczy tam jest poidło, ale Z poidełka wyszarpały trochę waty, bo one nie wiem dlaczego, ale gryzą watę ciągle i wyrywają, że wszędzie takie kudły leżą z tej waty i to trzeba posprzątać. Jak, jak będę za innym razem jeszcze sprzątał u nich, to trzeba to posprzątać, bo to tak nie będzie. Także to... Dobra, y, ogólnie teraz wam dam rzut jakiś na mrówki. No wszystkie komory po prostu pozapychane mrówkami. I tutaj jest jakieś wyjście, bo one tu mają sobie jeszcze drugie wyjście, tam jest drugie wyjście. Ale jednak wychodzą bardziej stąd, bo tutaj jest grzana strona, dlatego. No ale zobaczcie, to jest jajeczek. Nie, nie pokażę wam tego, bo tutaj są te formikaria, więc tak nie mogę za bardzo. Ale mrówek jest tyle, że się w głowie nie mieści. Już mógłbym doliczyć, mógłbym powiedzieć, że jest ich nawet tysiąc, bo kiedyś pamiętam, jak nawilżałem to formikarium, to mrówki się ewakuowały, bo tam na dole taka bardzo cieniutka smuga tylko wody została na dole, taka cieniutka tylko. To się mrówki ewakuowały i mrówek tyle było na arenie, że no, mógłbym doliczyć, że jest ich nawet z sześćset, siedemset, no z sześćset na pewno, powiem szczerze, bo jak je kupiłem, było ich trzysta chyba, ale to jak je kupiłem, to przecież wiecie, że nie było tak. Tego nie było wygryzionego i tego też. Yy, tutaj też nie było tego wygryzionego, tylko było wygryzione dotąd. I tam to samo, dotąd. Yy, no i mrówek are, na arenie tyle nie chodziło, bo teraz no, bardzo dużo mrówek chodzi na arenie. I po tych arenach też dużo chodzi, i tam też chodzi coś. Yy, a tak to dochodziły trzy cztery mrówki po tamtej arenie, a teraz mrówek naprawdę jest dużo. Yy, także jeszcze wam może dam rzut na, na resztę tych kolonii moich. Jeśli chodzi o tamte mrówki, to one już widać, yy, że powoli jakieś tam yy, pojedyncze robotnice zaczynają padać, dlatego że no, no, nie udała się adopcja królowej, ale to już wam mówiłem kiedyś. U mojego kolegi jest to samo. Mamy sobie, jak nam umrą te wszystkie mrówki, to mamy z kolegą kupić jeszcze raz, tylko że z królową. Już, więc to tak jakby, więc tak jakby to ten, to jeszcze żyją, ale tam już powoli tam jakieś pojedyncze zaczynają umierać. Jeśli chodzi o królową, to królowa ma tutaj jakieś, co to jest? No nie wiem, co to jest, ale jakieś takie kupa czy coś. Znaczy nieważne, co to jest. Ma tutaj jedną larwę, jak widać, znaczy nie widzicie, bo ona jest strasznie malutka ta larwa, ale jest ona tam. Albo jajeczko to jest, nie wiem.
Nie wiem, ale na pewno coś tam jest. No dam jej dzisiaj może miodku w sumie, bo już tydzień temu nie dostała, ale dostała kiedyś, to zeżarła po prostu taki duży kawał miodu, co, im da, co jej dałem na aluminium. I jej się to podobało, więc, więc może dałem, daję, damy jej teraz na kawałek patyczka do uszu, bo jak im dałem, jak jej dałem na aluminium, to ja dosłownie myślałem, że, że na aluminium została jej larwa, a ta larwa tam siedziała na wacie dalej, więc może jednak na patyczku spróbujemy, czy na czymś takim, żeby nie było ten, takich rzeczy jak było właśnie ostatnio, żebym nie myślał, że tam jakaś larwa czy coś zostało. Także no. No dobra, także chyba jeszcze wam pokażę ten rzut na, na mrówki. Znaczy nie mrówki, tylko ryby. Do ryb ostatnio dokupiłem, bo dawno się już, jeśli chodzi o ryby, to nie, nie odzywałem się do was. No ostatnio żeśmy już, no sporo czasu temu, żeśmy tutaj sprzątali w tym akwarium. A tutaj dalej jest czysto, ponieważ kupiłem dwa glonojady. Kupiłem dwa glonojady. Ogólnie ten tutaj domek, to nawet to w sumie jest wodospad mój, moja fontanna kiedyś. Teraz mam tamtą. Ale ta fontanna jest tak naprawdę domem dla glonojada, bo w sumie wcześniej to tam ryby nie wchodziły za często. No i w sumie on był pusty bardzo często i żadne ryby tam zazwyczaj nie wchodziły. Zazwyczaj żadne rybki tam nie wchodziły nam, tylko ten. A jak są już, jak kupiliśmy glonojady ostatnio, bo sobie dokupiłem tyle rybek, że coś. Dokupiłem sobie siedem rybek do akwarium. Jeszcze mam któregoś dnia następnego, nie wiem kiedy, ale może w tym tygodniu yy, kupię sobie jeszcze rybek, bo y, welonki chciałem. Złote ryby chciałem sobie dokupić, ale one są drogie. A ostatnio akurat sprzedały się takie buty. Yy, to poszło sto złotych, ale to już nieważne. Yy, to ten, to wtedy zakupiłem te rybki właśnie. Znaczy to za kilka par butów tam ten zakupiłem te ryby, ale yy, ogólnie ale ogólnie no, dokupiłem sobie z pięć rybek, to takie, no w sumie z pięć, dwa glonojady, dwie takie żółte ryby i dwa gupiki jeszcze. Bo gupików miałem mało naprawdę, neonki też chciałem sobie dokupić, ale właśnie nie wiem, czy neonki można, bo ja już zapomniałem, czy kupiłem je w końcu, czy nie, ale nie wiem. Ogólnie, ogólnie powiem wam, że bardzo fajnie się sprawuje klimatyzator. Jest wyłączony na razie, no bo po co ma chodzić, jak Jak jest na razie ciepło, przed chwilą mi było zimno, ale to nieważne. Niestety jeden minus, yy, znaczy minus. Nie wiem, czy to jest dokładny minus, ale nie wiem, czy to przez to, ale może mi się wydaje, może mi się nie wydaje, może tak jest prawda, ale patrzcie. Jeśli, jeśli ja mówię dobrze, to wydaje mi się, że przez to, że tutaj dmucha klimatyzator na, na tą roślinkę, to te liście tak wyglądają dziwnie, jakby były przesuszone. Nie wiem dokładnie, możecie mnie poprawić w jakimś filmie short, bo niestety w długich filmach nie, mo nie można y, napisać komentarza, ale w jakimś filmie po prostu poprawcie mnie, jeśli, jeśli ja mówię nie, nie, jeśli mówię nieprawdę, że te liście takie mają być na przykład, ale mi się wydaje, że są troszkę przesuszone przez to, że, że ten tam, o, ten pan tam dmucha, więc yy, wydaje mi się, że dlatego, ale to ja się tym tak bardzo nie przejmuję, bo ja i tak tym roślinom daję wody, yy, ale mam nadzieję, że to nie przeszkadza, bo znaczy myślałem, że to przez to, że dmucha klimatyzator na nie, ale nawet nie, ale tylko tak myślałem. No i ogólnie muszę tam wyczyścić, bo muszę tutaj wyczyścić, bo to jest po prostu okropnie. Śmierdzi, śmierdzi stamtąd strasznie. Także to trzeba wyczyścić, ale po co wam tam mówię w ogóle. <clears throat> Także dokupiłem sobie te ryby i ten domek stał się w sumie domem dla glonojadów, bo one tam siedzą. Często se, ten większy glonojad siedzi tam, a mniejszy chodzi sobie gdzieś. Wydaje mi się, że teraz glonojady poszły do domku, bo nie widzę ich tu nigdzie. Yy, ogólnie powiem wam, że dzięki glonojadom to naprawdę to czysto jest bardzo. Szyby w ogóle tak czyste, że no naprawdę nieźle. No jeszcze ogólnie jeśli chodzi o mchy, to w sumie mógłbym je dać na pole, ale się boję, że boję się, że mi ptaki je zeżrą. Czy coś. Ale no. Ale boję się, że ptaki je zeżrą. Yy. Więc no. Więc na razie nie daję ich na pole, bo tak jak mówię, boję się, że mi ptaki mi je zjedzą po prostu czy coś. Ale tą tam mchy i tak będę pewnie wymienić. Kiedyś będę musiał wymienić, ale na razie se, na razie są ok, bo ostatnio im wylałem wody do środka, nie na zewnątrz. Nie polałem po mchu, tylko wylałem do środka i to był dobry pomysł, bo, bo się ziemia nawilżyła. Tutaj to kładę sobie pojemnik, bo kurczę, z tej jednostki zewnętrznej tak się leje, że, że to trzeba by było jakiś wężyk dać, ale, ale lepiej nie, bo no to podobno, żeby do jednostki zewnętrznej nie dawać. Może do zewnętrznej jednostki nie dawać, nie dawać tych, nie dawać y, żadnych wężyków, ale no nie będę dawał wężyków, ale trochę się z tego leje. Także papa.